Zablokuję swoich z drugiej strony. Dostanę cukierkę, jak śmarkuję Leoparda. Patrzcie, co ich Hebr robi. O mega lul. Light grający tam. Ciekawe, czy coś przejeżdżało. T55 nie spotnął nic. Czyli przejeżdżało. Jadzia? Będzie w dupę strzał? No. Szok i niedowierzanie. No, powinien być strzał. Chłop jedzie po arty. Nie. Nie, jesteś na diecie. Ale zeszłem z kaloriami do 1900. Trzeba było na Mordor jechać. Leopardem. Mhm. Powiem tyle. Ładuję heki, bo jak go trafię z heka, to zadam mu jakiś damage, a jak trafię go w garnek, to i tak go przebiję. A tak się od niego 100 razy odbije. Jadzi nie ma ustawionej na mnie. Jadzie mogę stąd spotnąć. Chyba ja ją spotnąłem. Od tego cokolwiek tu jest mogę dostać. Wariata nie ma, więc easy. No, po moim spocie. O! Drzewko. O, siemanko.
Hej Marcin. 17-tygodniowa seria. Fiu, fiu. Dziękować, szoczyście. Dosyć wysoko strzeliłem jak na zaliczenie mi damage'u. On strzelił. Chłopko nie trafił. Dobra, jedziemy dalej, bo damage się musi zgadzać. To jest ta bitwa i Papa Go Sleep. A ty, Marcin, ostatnio trafiasz chyba na moje bitwy. Na moje dni, gdzie gram ostatnią bitwę i uciekam. Co wysyłasz Starsy? Dobra, zagram jeszcze jedną na Panterce. Trudno. GG. To ładna GG. 7, 7, 7. Jackpot. Patrzcie, nie umiałem tego ostatniego 0,5% wbić, a teraz jestem ponad 0,5% do przodu. W tej bitwie już. Za dużo bitew. 100. 100 bitew. 3.